Witam, pa Paweł Gwardys. E, jesteśmy tuż po świętach e, i przez święta w naszych sadach zmieniło się bardzo dużo. Doszło do naprawdę bardzo dużego przyspieszenia, jeśli chodzi o rozwój wegetacji. E, dlatego dzisiaj chcę się skupić głównie na dwóch e, problemach, które będą w najbliższym czasie w naszych sadach. E, Pseudomonas, rak bakteryjny i parch w sadach jabłoniowych. Trochę więcej czasu chcę dzisiaj poświęcić bardzo groźnej chorobie, która w ubiegłym roku no, spowodowała bardzo duże szkody w sadach gruszowych, a mianowicie chcę powiedzieć o raku bakteryjnym, który jest powodowany przez bakterię Pseudomonas syringae. Szczególnie narażone są drzewa grusz i w najbliższym czasie możemy spodziewać się, że bardzo duża będzie presja ze strony Pseudomonas. Pseudomonas lubi taką pogodę, jest wilgotno i w najbliższym czasie do końca tygodnia będzie wilgotno. Też możemy spodziewać się w tym tygodniu spadków temperatury, tak jak prognozy przewidują na moim terenie spadki do dwóch, jednego stopnia. Potem nastąpi okres ocieplenia. Nie wiemy, co będzie dalej, ale takie warunki pogodowe bardzo sprzyjają rozwojowi Pseudomonas. Pseudomonas to, tak jak powiedziałem, bakteria. Bakteria, którą jest bardzo trudno zwalczać. Jest to bakteria, która rozwija się na praktycznie wszystkich roślinach sadowniczych. Dotyczy gruszy, dotyczy, dotyczy owoców pestkowych, borówki, ale też zaczyna pojawiać się już na, również na jabłoniach. Także jest to bardzo groźna choroba i niestety nie mamy zbyt wielu sposobów, żeby z nią zwalczyć, ponieważ no, typowe fungicydy nie działają na bakterie, na tą bakterię. Jeśli chodzi o preparaty miedziowe, które są zalecane do, do walki właśnie z, z rakiem bakteryjnym, no też nie są skuteczne. Dlatego no, <clears throat> ja u siebie w ubiegłym roku zastosowałem AgroEC Protect, czyli preparat oparty na kwasie podchlo-, podchlorawym.
I efekt był bardzo dobry. Agroeca Protect to, to produkt bardzo biobójczy i powoduje zwalczanie bakterii Pseudomonas. Dla, dla, dlatego myślę, że jest to dobre rozwiązanie. Poza tym, że bardzo skuteczne, to również w, w porównaniu do innych preparatów, które powodują ograniczenie Pseudomonas, no też bardzo tanie. Zastosowałem w zeszłym roku taki schemat, program, jeśli chodzi o, o gruszę, zabieg siedem dni przed przewidywanym kwitnieniem, w czasie kwitnienia i siedem dni po kwitnieniu. I, i ten program no, w, w zasadzie mogę powiedzieć w dziewięćdziesięciu pięciu procentach był skuteczny. Nie było żadnych praktycznie objawów raka bakteryjnego na gruszy. Nie, nie widziałem zaschniętych kwiatostanów, a jednocześnie mogłem być też spokojny, jeśli chodzi o infekcję zarazą ogniową, ponieważ Agroeca Protect również zwalcza zarazę ogniową. Ten program, o którym mówiłem przed chwileczką, no to jest taki, taki standard, który można zastosować w tym roku. Oprę się na monitoringu, który mam u siebie w sadzie z system FarmSmart, który ma również model chorobowy na, dla Pseudomonas, ale również dla zarazy ogniowej. Obserwując monitoring, nie doszło jeszcze do jakiejś groźnej infekcji, jeśli chodzi o bakterię Pseudomonas. Natomiast no, widać już, że ten potencjał zaczyna rosnąć, także możemy w najbliższym czasie spodziewać się, że no, może dojść do infekcji rakiem bakteryjnym. Będę się z Państwem prawdopodobnie dzielił też informacjami już wtedy, kiedy to zagrożenie będzie bardzo duże i dojdzie do infekcji. Także podsumowując, bardzo groźna choroba, dwie w zasadzie bardzo groźne choroby, rak bakteryjny i zaraza ogniowa. Możemy ją zwalczyć przy pomocy Agroeca Protect. Jest to sposób dla mnie Bardzo, bardzo skuteczny, ale jednocześnie bardzo tani i jeśli chodzi o zwalczanie tej choroby, możemy <clears throat> oprzeć się dla, na monitoringu FartSmart lub wykorzystać standardowy taki program siedem dni przed przewidywanym kwitnieniem, w czasie kwitnienia i po kwitnieniu. Jedna bardzo ważna informacja: AgroEca Protect nie powoduje żadnych e, e, uszkodzeń, nie jest fitotoksyczna, także można ją bezpiecznie stosować w czasie kwitnienia. Jest również bezpieczna dla pszczół. Przejdziemy teraz króciutko do drugiego tematu, czyli sytuacja w sadach jabłoniowych. Bardzo intensywny wzrost, jeśli chodzi o liście, pąki w ostatnich dwóch, trzech dniach. Wczoraj duże wysiewy parcha, natomiast monitoring pokazuje, że nie mamy jakiegoś bardzo dużego zagrożenia infekcją. Mogło dojść do infekcji wewnątrz pąków, gdzie ta wilgotność utrzymuje się zdecydowanie dłużej. Ja na wszelki wypadek wykonam też zabieg interwencyjny. Myślę, że będzie to gdzieś koniec tygodnia, ale oprę się na informacjach właśnie z FartSmart, z monitoringu FartSmart, czyli po infekcji najlepiej zastosować AgroEC Protect dwa trzy dni i wtedy jej skuteczność jest najwyższa. Także spotkamy się prawdopodobnie już niedługo, bo sytuacja w naszych sadach jest bardzo dynamiczna, szybkie zmiany, no i zagrożenie ze strony różnych chorób też rośnie. Także do zobaczenia.